Siemanko Bladerzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu na naszym kanale. Dzisiaj mamy King Heliosa. Jest to nowy Bey z serii Super King, która niedawno wyszła. Jest to boosterek numer B160. Wcześniej otwieraliśmy Glide Ragnaroka od Rantaro Kiyamy. Tym razem mamy nową postać. Jest to Hikaru Asahi. Jest to nowa postać i ma on brata. Są to dwie nowe postacie główne w tej serii. Co tu można dużo powiedzieć? Jest to Balance Type Bey. Tak się prezentuje. Ma on dwa mody. Jest Defense Mode i Attack Mode. Te mody po prostu wybieramy za pomocą chassis. Jeżeli wybieramy Defense Mode, mamy tak jakby 10 tych ramion, co powoduje, że po prostu Bey jest cięższy i jest bardziej wyważony po prostu. I mamy tutaj drugi mod z pięcioma ramionami, czyli po prostu chassis jest na równo z layerem i po prostu mamy silniejsze uderzenia i wtedy mamy attack type. Zerknijmy sobie na tył pudełka i na opis. Tutaj mamy właśnie tych braci. To jest właśnie Hikaru i to jest jego brat, którego omówimy w następnym odcinku, jak będziemy otwierać jego Beya. Co my tutaj mamy? Jest to King Helios 1B i składa się on z chipa Helios, King Layer, Chassis One Balance i zwróćcie uwagę, że chassis jest całkiem inne niż w Glide Ragnaroku, bo w Glide Ragnaroku mieliśmy chassis i do tego mieliśmy jeszcze metalowy dysk. Tutaj po prostu to chassis jest połączone z metalowym dyskiem, czyli mamy chassis i w środku jest w nim metalowy dysk, nie? To jest po prostu taka nowość, że niektóre beje właśnie mają te metalowe dyski, a niektóre nie mają. Jest to dosyć spoko sprawa, bo nie mamy aż tak dużo części. No ale cóż, nie możemy, pamiętajcie, że nie możemy użyć tego chassis w GT Bayach ani innej wcześniejszej wersji, więc trochę słabo. I mamy tutaj nowy driver, Zone Driver. Takiego drivera nie mieliśmy, jest to nowość. Zobaczymy, jak się będzie spisywał na stadionach. Dobra, może tyle z pudełka. Przejdźmy teraz do samego Beya. Ja już sobie pozwoliłem go rozpakować i nakleić naklejki. Tak prezentuje się King Helios z naklejkami. Rozłożymy sobie go, żeby go omówić. Najpierw... A, zapomniałem dodać, że to jest Left Spin Bey. Jest to pierwszy Left Spin Bey z tej serii. I od razu to jest pierwszy raz, kiedy mamy Left Spin Baya w Burst serii, który jest main charakterem.
Tutaj mamy chip Helios, a do tych chipów możemy po prostu wykliknąć sobie ten środek i zmienić z innym bejem. To też taka fajna sprawa, możemy sobie skustomizować sobie chipa. Tak prezentuje się chip Heliosa. Tutaj mamy layer. Jak widzicie, ma on literkę L, czyli jest left spinem. Te literki nam właśnie bardzo pomagają, bo wiemy, są one na layerze i na chassis i wiemy dzięki nim, czy bey jest left spinem, czy right spinem. A wklikujemy sobie tak jak w Ragnaroku, cyk, przekręcamy i już mamy zamontowany, bardzo prosty system. Także tutaj mamy layer. Przejdźmy teraz do chassis. Chassis 1B, czyli One Balance. Możemy go użyć w left spinie i w right spinie. Jak widzicie, w środku mamy metalowy dysk. Jest on połączony z chassis. Możemy go użyć do left i do right spinu. Tak się prezentuje. Jest dosyć sporawy, dosyć szeroki i dosyć ciężki. I jeszcze inna sprawa, ząbki. Jak wcześniej mieliśmy na chipie, to teraz mamy je właśnie w chassis. Taka nowość. I mamy jeszcze ten nowy driver. Jak on tam? Zone driver, tak? Tak, zone driver. Jest to nowość. Jest on, jak widzimy, ten czubek wystający taki bardziej stamina driver. Plus ma ten element ruchomy. Czyli po prostu jak będzie kontakt z boczną częścią stadionu, to będzie przyspieszał. No zobaczymy, jak to będzie w praktyce wyglądało. I teraz te mody. Jeżeli damy sobie chassis w ten sposób, to mamy atak mod, bo te ząbki są na równo ze sobą i wtedy mamy po prostu silniejsze ataki. A jak obrócimy sobie chassis w tą stronę, to mamy 10 ramion, bo te z chassis są tutaj osobno, co daje nam defense mod. Ja tam bardziej wolę atakujące beje. Chociaż na turniejach wiemy o tym, że spin to win, czyli bardziej polegamy na staminie i to jest left spin bay, czyli będziemy go przekręcać w tą stronę. Tak się prezentuje King Helios. Dosyć fajny bay, fajnie, fajnie, fajnie wygląda, ciekawe rozwiązanie. Przypomina trochę Hell Salamandra z Layera. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Ja Was zapraszam na nasze social media, na Facebooka, na nasz fanpage. Jeżeli chcecie nas o coś zapytać, to tam jest najlepsza opcja, bo możecie do nas pisać, my odpowiadamy, możecie wysyłać nam swoje filmiki, zdjęcia. Także zapraszamy. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, a my się widzimy w kolejnym unboxingu i w kolejnych walkach. Ja się z Wami żegnam. Na razie, cześć.